Reakcja w depresji to największa tego typu inicjatywa w Polsce, której celem jest zwiększenie świadomości społecznej dotyczącej depresji, edukacja w zakresie objawów i sposobów jej leczenia oraz zachęcenie do korzystania z profesjonalnej pomocy. Jaworzno również włączyło się w tę ogólnopolską akcję.
Cały szereg takich akcji profilaktycznych, które w naszym kraju są organizowane, sprawia, że tak naprawdę coraz więcej o depresji się mówi i przestaje to być jakiś temat tabu i tak naprawdę osobom, które z tą chorobą się zmagają, bardzo to pomaga, bo mam wrażenie, że, że jakby łatwiej im wtedy prosić o pomoc, szukać tej pomocy, też wiedzą, gdzie, gdzie tą pomoc znaleźć.
Cykl wykładów i spotkań warsztatowych poświęconych zagadnieniom związanym z depresją rozpoczęto dwudziestego trzeciego lutego w Dniu Ogólnopolskiej Walki z Depresją. Tematem ostatniego spotkania, które odbyło się w Miejskiej Bibliotece Publicznej, była profilaktyka zaburzeń depresyjnych.
Ta profilaktyka, to, że tak naprawdę zaznajamia się mieszkańców z tym, że, że istnieje taki problem, że jest problem depresji i że on może dotknąć każdego, tak naprawdę niezależnie od wieku, niezależnie od płci, niezależnie od wykształcenia. Też to, jak obserwować siebie, tak, że pewne jakieś takie zwiastuny mogą świadczyć o tym, że gdzieś już trzeba tej pomocy poszukać. Ale też jakby jak dbać o takie codzienne aktywności, które gdzieś tej depresji mogą zapobiegać.
Inicjatorem cyklu wykładów było Jaworznickie Centrum Rozwoju Osobistego i Psychoterapii SELF.
Myślę, że właśnie te warsztaty, które tutaj organizowaliśmy, też właśnie takie konferencje, też właśnie takie cykle spotkań, które były tutaj organizowane, ale też konsultacje bezpłatne w ramach tej akcji, które były, no właśnie jakby pozwalają tutaj na to, żeby, żeby się z tym tematem gdzieś zmierzyć.
Depresja jest chorobą wyleczalną, dlatego tak jak w przypadku każdej innej choroby bardzo ważna jest profilaktyka. Jest to także choroba, której nie należy się wstydzić, ponieważ depresja może dotknąć każdego.